Zieleniak, część druga.
Co? Jak moja baza nie wybuchła? Przecież było chyba jakieś cofnięcie w czasie. O nie, znowu zieleniak. Kop tą bombą. Pum. Wybuchło. Uprzątnij to. Dobra. E, co by tu teraz zrobić?
Mama. O. Hej, on tu stoi? Hej, co ty tu robisz? E, Zawołaję szefa. Dobrze? E, Szef...
Wie, bo mamy gości, to ten gość, on chce zwrotu.
O nie, idę tam.
Wezmę se- Dobra, nie. Y,
Nie damy ci zwrotu. Ej, co chcesz? Chcesz zwrotu zieleniaka? No nie. Nie złapiemy go, przecież nie wiemy gdzie jest.
Hej, widziałam zieleniaka.
Dobra, łapać zieleniaka mieszczy się na wschód od bazy.
O, i teraz se pojecę meteorkiem. Ej! Ała. Oj, oj, oj. Ła. A! O, a, złapali mnie. A! Szefie, mamy go. Ha?
Naprawdę myślałem, że nam uciekniesz? E, Ej, czemu to nie wybuchło?